Hej, hej, mamy nowe wydanie zdrapki Super trzynaście. Kupiłam trzynaście sztuk, a do tego mamy Multi Multi, ale już nie trzynaście zakładów, tylko cztery. Bez plusa na chybił i stawka podstawowa na promocyjną siódemkę. Więc tak to wygląda. Multi zostawimy na koniec, zajmiemy się tymi trzynastkami. Oczywiście będziemy szukać trzynastki. Zdrapka kosztuje dwa złote, a łączny wkład trzydzieści sześć złotych, licząc Multi Multi. Zobaczymy, co z tego będzie. Oby pojawiały się trzynastki, najlepiej z taką kwotą siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych. To właśnie taka główna. A czy będzie? I malejąco polecimy z tej samej paczki. Zajmiemy się osiemdziesiątką. Tutaj mamy siedemnaście. Nie ma trzynaście, ale tutaj jest, więc już na pewno coś będzie. No to fajnie. Osiemdziesiątka udana. A jak udana? Może będzie to siedemdziesiąt pięć tysięcy? Nie, dwa złote zwrocik, ale chociaż jest. No to dobrze. Kolejna siedemdziesiąt osiem. Więc tak. Czy będzie trzynastka też? Im więcej, tym lepiej. O, i mamy w tym samym miejscu, co w poprzedniej. szesnaście. O, kolejna trzynastka. Już mamy dwie w jednej zdrapce, a nawet trzecią. Co tu może być? No właśnie. Uwaga. Wow. Mamy cztery. Dwójka. I czwórka. Mamy dyszkę na tym. Tutaj. Dyszka. No tego się nie spodziewałam. No bo jednak te zdrapki za dwa złote często są jakie są, ale tutaj pięknie się udało. No to pięknie właśnie. I obie póki co już wygrane. Tak to miło. Lecimy z kolejną, siedemdziesiąt sześć. I co my mamy? No tutaj już pewnie trzynastki nie pojawi się, nie pojawi się trzynastka. Takie wysokie mamy. No właśnie, nie ma. Nie szkodzi, bo tam fajnie poszło. No to patrzymy kolejną. Siedemdziesiątkę. Siedemdziesiąt, a mamy tak szesnaście, czterdzieści siedem. No póki co nie, ale dziewiętnastka jest, siedemnaście i tutaj nie ma, więc pusto.
Odkładamy. Leci kolejna, tak jak mówiłam, malejąco będzie. Więc mamy kolejną. I dziewiętnastka. szesnaście często się pojawia. Mogliby odjąć trzy i byłoby dobrze. Ale i tak jest ok. Dwunastka, więc byliśmy tu blisko na koniec. Kolejna. Leci kolejna. I co będzie? Czy będzie trzynastka? Też mamy tak wysoko, wysoko i, i skończyliśmy też wysoko. Więc nie było. Leci kolejna. dwadzieścia trzy. O, czternaście blisko, siedemnaście, trzydzieści osiem. No i tutaj jakby było na odwrót, coś by było. Ale nie ma, może w następnej. Wszystko się okaże. No to następna. Dwunastka, no to blisko. Może tu będzie trzynastka. Nie, polecieli na siedemnastkę. Nie ma i nie ma. No to kolejna. dwadzieścia jeden. Nie ma, nie ma. szesnaście, dwanaście. O, tutaj takie pomiędzy. Kolejna. Niedługo kończymy i zobaczymy, co tam w multi. siedemnaście, ale tutaj już było miłe zaskoczenie, więc o, jeszcze mamy lepsze zaskoczenie, bo coś dołożymy. A co tam dołożymy? Wow! No, kto by się spodziewał? Kolejna dyszka. Pięknie. No, naprawdę powiem Wam, że zaskakuje dzisiaj. A my mamy ostatnie dwie, a nie, trzy sztuki jeszcze. Dobrze. No to patrzymy kolejną. Z numerem dwadzieścia dwa. Więc ciekawe. Wysoko, wysoko i wysoko. Tutaj nie było, nie udało się. Więc kolejna dwudziestka.
Nie ma. Nie ma, nie ma, blisko. O, i w punkt. Niesamowite dzisiaj to się dzieje. Tutaj w tych trzynastkach pięknie. A uwaga, co mamy? Dwa złote już. Yy, tak jak by się człowiek spodziewał, no bo te dyszki to jednak było zaskoczenie. I ostatnia na dziś, osiemnastka. Więc patrzymy. dziewiętnaście. Nie ma, nie ma i nie ma, więc tutaj już nic nie wpadło. Yy, za chwilę podsumowanie, albo już na koniec jeszcze multi multi. A więc już na spokojnie multi multi. I nawet jeśli nic nie będzie, to i tak dzisiaj sympatycznie. Oczywiście fajnie, gdyby coś dodać, a czy dodamy? Potrzeba co najmniej nam trzech liczb, w przypadku siedmiu skreśleń, żeby właśnie coś mieć, minimum, ale liczymy na siedem na siedem. Czemu nie? No to uwaga, tylko jedna tabelka i już taka właśnie po zmianach, więc te żółte kuleczki będą, ale dobrze, bo pisaliście, że Wam się podobają, no to fajnie. I, i tak, oczywiście bez plusa. No to zaczynamy. osiemnaście nie ma, trzydzieści dwa nie widzę, nie ma, czterdzieści osiem nie pojawia się, pięćdziesiąt osiem mamy. Dobrze, jedna jest. A czy będzie jakaś kolejna? No, kolejna pojawia się. Mamy dwie. O, i mamy trzecią już. A czy będzie ostatnia? Nie. Ale już mamy minimum. No to multi nawet nie zawiodło. I z tymi trzynastkami pięknie dzisiaj idzie. Kolejny zakład. dwadzieścia trzy nie ma. Mamy dwadzieścia osiem. Liczba czterdzieści nie pojawia się. czterdzieści dziewięć też nie. Kolejna nie pojawia się. siedemdziesiąt jeden nie ma. To już nie mamy szans, mimo że pojawia się ta liczba ostatnia. Ale tylko dwie, więc do minimum było blisko. Oczywiście za minimum płacą trzy złote w promocyjnych, bo bez dwa złote. Ale że mamy akurat promocyjną siódemkę, no to złotówkę nam dorzucili. I kolejny zakład. Ósemki nie ma, dwunastki też nie ma, dwudziestki szóstki nie widać, trzydzieści trzy nie ma. Ostatnia szansa, jeżeli się pojawi ta liczba. A nie pojawia się, więc wiadomo, że nie mamy szans. A te ostatnie liczby też nie pojawiły się, więc ani jedna liczba.
I ostatni zakład. Jedynki nie ma, czwórki nie ma, dziewiątki też nie ma, dziewiętnaście nie pojawiło się, trzydzieści dwa, no właśnie nie ma, więc nie ma co już patrzeć. Ostatnie też nie pojawiają się, ale i tak fajnie. Na cztery zakłady, chociaż jeden był udany. Oczywiście minimum, ale jednak zawsze coś. Czyli jakby tutaj minus siedem złotych. A zobaczymy, jaki będzie łączny wynik. A więc tak, na trzynaście sztuk, dziewięć było pustych, ale tutaj fajny wynik, tylko powiem Wam, że jakby jeszcze jedna dwójka wpadła, to by się cała premiera zwróciła. No ale i tak nie jest najgorzej. dwadzieścia cztery złote mamy w zdrapkach, plus trzy złote, no to dwadzieścia siedem złotych uzyskałam, ale niestety minus, choć niewielki, minus dziewięć złotych. Taki minus. Więc myślę, że jak na to, że mogliśmy poszukać trzynastek i miło się zaskoczyć, tak jak tutaj właśnie wpadły te dyszki dwie, no to chyba może być tak. To na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. I oczywiście zachęcam do zostawienia subika, jeżeli są nowe osoby, jak i do zostawiania łapek. Będzie mi miło. I życzę Wam wszystkiego dobrego. Pa!